Top 8 inwestycji na start.
Kryptowaluty. Zmienność jest ogromna, ryzyko jeszcze większe. Jest to ostatnie, czego potrzebuje ktoś, kto zaczyna swoją przygodę z inwestowaniem. Dla mnie miejsce ósme. Metale szlachetne jak złoto i srebro działają dobrze, gdy na rynku leje się krew. Do tego są w porządku jako dodatek i przede wszystkim są aktywami fizycznymi. Dla mnie miejsce piąte. Lokata bankowa. Tam mrozisz swoje pieniądze na 6 miesięcy albo dłużej, a po uwzględnieniu inflacji wychodzisz na zero lub na minus. Jest bezpieczna, ale co z tego, skoro prawie nie ma z niej korzyści. Miejsce siódme. Akcje pojedynczych spółek to świetne narzędzie dla osób, które chcą uczyć się analizy firm, a do tego zniosą nieco większe wahania. Mimo to dla mnie miejsce trzecie. Konto oszczędnościowe. Tam możemy wyjąć pieniądze w dowolnym momencie, a do tego często można trafić na fajne oprocentowanie. Jednak mimo tego inflacja zjada większość efektu. Miejsce szóste. Nieruchomości na wynajem. Dają poczucie twardego majątku, natomiast wymagają dużego wkładu własnego i poświęcenia czasu, chociażby na edukację czy oglądanie mieszkań. Natomiast warto, aby to był kolejny krok, gdy masz zbudowaną poduszkę finansową i portfel długoterminowy. Miejsce czwarte. Fundusze ETF dają szeroką dywersyfikację, a do tego jednym kliknięciem możemy kupić kawałki akcji setek spółek. Są bardzo proste w obsłudze, więc zasługują na miejsce drugie. A jeśli chcesz wiedzieć, co jest na miejscu pierwszym, to napisz w komentarzu inwestycja, a wyślę Ci wiadomość prywatną.